Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance audiowizualnej, która już Państwu przypadła, że tak powiem, do gustu, a więc już będzie audiowizualna. Chcę oczywiście powiedzieć, że za tydzień nie będzie pogadanki, są wakacje, mm, też się rozjeżdżamy, mm, no więc trochę wolności, trochę urlopu, trochę spokoju, ale następna już potem będzie. Także w tym nadchodzący weekend w niedzielę nie będzie. Znaczy w tą niedzielę będzie, tak, słuchacie właśnie, ale za tydzień pogadanki nie będzie. Proszę Państwa, dziękujemy za wpłaty, za maile, za wszystko, co Państwo robią, za każde grosze, które przychodzą. To w końcu jesteśmy dla Państwa, pomagamy, działamy, a dzięki temu też rozwijamy i nasze pogadanki i jesteśmy bardziej wizualni, więc dziękujemy za wszystko. Cieszymy się za każde maile, za wpisy. Jeśli nie ma wulgaryzmów, to wszystko w porządku, to wszystko fajnie. Jeżeli są wulgaryzmy, no to będziemy to wycinać. Zresztą mamy tak ustawione, że YouTube niektórych ludzi sam blokuje. Proszę Państwa, ostatnio był kontakt z Dianą. Eee, wszyscy z księżną Dianą. Eee, wszystkich to poruszył ten kontakt, wyszło bardzo fajnie. Niektórzy się pytali, czy ja tylko słyszałem, czy też widziałem. Eee, no muszę powiedzieć, że to było różnie, raz tak, raz siak. Ona bardzo ładnie wyglądała i bym powiedział zjawiskowo. Bo ktoś się tam zapytał, jak ona wyglądała. Bardzo zjawiskowo, bardzo ładnie. Przekazała znowu bardzo proste rzeczy, bardzo takie życiowe, autentyczne, takie po prostu trudne może do zrozumienia dla normalnego człowieka, tak? Mówi, ojej, to takie aż proste, że aż trudne, ale takie fajne, takie właśnie nasze. Proszę Państwa, i ambasador zaświatów. Co to znaczy być dobrym człowiekiem? Ludzie narzekają, że są wszędzie źli ludzie, jak w taki sposób pomagać i tak dalej. Ten film pokazuje o takim mądrym pomaganiu, o byciu dobrym, o byciu wspaniałym, takim trochę filantropem życiowym, ale nie z powodu tego, że mam dwadzieścia milionów, to będę filantropem, tylko z powodu tego, że jestem w ogóle człowiekiem, tak? Więc ten film o tym mówi. E, ambasadorowanie jest takim właśnie czymś fajnym, kiedy możemy mówić o tym, jak z tamtej strony to wszystko wpływa na nasze życie tutaj, tak? Jak to, co my tu robimy, nasza dobroć, nasza praca, nasze działanie będzie tam po tamtej stronie rozliczane.
To naprawdę są bardzo e, takie mm, krótkie filmiki robimy, ale takie wrzutki, takie pouczające, mówiące o, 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 o tym, co jest dobre, jak pomagać innym. No i podkreślamy też o Bogu, tak? Wiara w Boga, moc w Boga, podkreślamy ją cały czas, mówimy o niej. Zwłaszcza ja nie wstydzę się mówić o Bogu. Nie wstydzę się mówić, że modlę się różańcem, pokazywać go. E, mam jeden nawet tutaj e, na sobie. E, po prostu wiara to jest coś, czego nie powinniśmy się wstydzić i o czym powinniśmy mówić. W tych czasach, które są tak zwariowane, tak dziwne, tak, tak dla nas niepojęte, e, właśnie wiara powinna nas trzymać, łączność z Bogiem, e, obcowanie świętych i bycie dobrym. Tak, to wszystko razem ze sobą tworzy bardzo fajną energię, żeby nie powiedzieć mieszankę. Proszę Państwa, kiedy mówimy o dobru, o pomaganiu, o, o byciu filantropem, o, o, o dawaniu siebie, tym bardziej zło atakuje. Nawet komentarze pod naszym filmem są ostatnio takie bardzo dziwne. No, bo mówimy o czymś dobrym, tak? Proszę Państwa, zawsze kiedy oczyszczamy jakieś domy, wracamy z nich, mamy zawsze przygody. Ostatnio tak się dzieje, że nasz samochód, który nie powinien się psuć, no wszystko się psuje, tak? To cały czas się nie psuje, tylko jak wracamy z oczyszczania jakichś domów, coś się dzieje z silnikiem, a to staje na trasie. Oczywiście my się modlimy wtedy, samochód cudownie sam odpala, zaczyna jechać, albo dostajemy podpowiedź, co zrobić, żeby dojechać do domu. Zło atakuje ludzi dobrych. I nie dziwmy się, że dobrzy mają pod górę, ale lepiej mieć pod górę i wiedzieć, że robimy w dobrej, słusznej sprawie. Zło wtedy działa podwójnie i bardzo mocno, ale nie ma się co tego, jakby to powiedzieć, bać. Po prostu róbmy swoje, nie przejmujmy się, a dobro zwycięży zło. Bo proszę Państwa, kiedy pomagamy, to znaczy, że jesteśmy wszędzie, tak chcemy być wszędzie, e, dać siebie. Jest też tak coś takiego, że dwóch kolegów mówi ze sobą i jeden mówi do drugiego, wiesz co, ty tu jesteś jak dżin. Dlaczego? Bo jak tylko odkręcam butelkę, zaraz się pojawiasz. Albo dwie koleżanki rozmawiają ze sobą i jedna mówi do drugiej, kochana Krystynko, podaj mi szampon, bo właśnie myję włosy. No tak, ale szampon stoi koło ciebie. No tak, ale Krystynko, podaj mi ten drugi, bo ten, co stoi koło mnie, to jest do włosów suchych, a ja mam mokre.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, ja cały czas przyjmuję, cały czas działam, pomimo tej pandemii czy tego wszystkiego, teraz będzie Delta Airlines w Polsce. Taka była linia lotnicza kiedyś, nie Delta <laughs> Airline.
Proszę Państwa, więc ja przyjmuję, ja działam i ludzie przychodzą i tu chcę powiedzieć o jednej sprawie. Pani rozmawiała ze swoim zmarłym mężem, bardzo była przejęta tą rozmową. E, mąż opowiadał różne rzeczy i także zaczął opowiadać o, o różnych zapachach wód kolońskich. Ja byłem trochę zdziwiony, bo on mówi, że pamiętasz to, pamiętasz tamto, pamiętasz tamto. Ona potem mi wytłumaczyła, wie pan, że on całe życie w perfumerii pracował. On kochał zapachy różnych wód kolońskich, on kochał zapachy różnych perfum. To było niesamowite, tak on o tym powiedział. Może to trywialne, może to takie banalne, tak? Ale to pokazywało, że to mówi on, że to jest ten człowiek. Bardzo często Państwo do mnie też mówią, czy pytają, albo chcą być tacy bardzo mądrzy, dziękuję, mówią, niech zmarły powie imię Jezus, to na pewno to jest ten zmarły, albo niech zmarły powie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Otóż, e, proszę Państwa, no tak to nie działa, no nie doszukujmy się wszędzie demonów, bo nawet jeśli, to przekaz zmienia człowieka, poprawia mu życie. Ostatnio jedna pani powiedziała, że po rozmowie ze swoim mężem poprzeze mnie zmieniła całe życie. No to demon by jej pomógł zmienić życie, demon by ją pogrążył, więc zastanówmy się, o czym mówimy. Była też rozmowa jednej pani ze swoją córką. Córka odeszła no, w sposób <clears throat> tragiczny, zginęła w wypadku na rowerze, została przejechana przez tir, się potrącona, no ale to już by nie o tym mówić. <clears throat> I powiedziała, że tańczy, że ma wreszcie ładne nogi. Można by się zdziwić, jak to ładne nogi. Ale okazało się, że ta dziewczyna miała na imię Maria, Marysia, i ona miała krzywe trochę nogi, a zawsze chciała tańczyć w balecie. I tu powiedziała matce, mamo, ja tańczę, ja wreszcie mogę tańczyć tak jakby w balecie. Proszę Państwa, <clears throat> ktoś kiedyś napisał pod filmem jakąś, o, no nie wiem jak to powiedzieć, komentarz, że ktoś tu oszukuje, ponieważ ludzie po śmierci e, mają tylko świadomość. Świadomość jest jak piłeczka ping-pongowa lata, a więc nie mogą grać, chodzić, tańczyć, żyć w ogóle. Bzdura, jeszcze raz bzdura. Jesteśmy tacy sami, jak jesteśmy, mamy ręce, nogi, ciało. Nawet ci, którzy przeżyli śmierć kliniczną, opowiadają o tym. Tamtej osobie coś się trochę jakby a, pozmieniało, coś trochę jakby e, nie tak. To, to, to po prostu e, na pewno nie tak mm, to nie wygląda.
No i była też taka rozmowa, <clears throat> kiedy dziadek rozmawiał z wnuczką. Wnuczka odeszła, zabrała sepsa wnuczkę i dziadek był bardzo przejęty i rozmawiał z tą wnuczką. I ona zaczęła mówić o jakichś lalkach, w ogóle lalkach, ale o lalkach można by powiedzieć, że mówi się tak. No <clears throat> trudno, dziecko będzie mówiło, no rewelacja o lalkach. Otóż nie, powiedziało, że lalki mają swoje ubranka, że lalki mają swoje ładne ubranka i że tworzy kolekcję ubranek. I otóż trzeba sobie powiedzieć, że to dziecko, ta mm, mała, ona miała na imię Ela, Elunia, mówi na nią Elunia. Ta mała Ela zawsze miała marzenie, że jest projektantem mody, ale dla lalek. Takie trochę śmieszne, tak? Rozbierała te laleczki, które dostawała, że tak powiem, do plastiku gołego i wycinała jakieś z papieru coś i nakładała im ubrania. Chciała być po prostu kreatorem mody dla lalek. I zaczęła to opowiadać, że po tamtej stronie właśnie ma piękne lalki i poubierała je. I to było niesamowite. I dziadek się wtedy, jakby to powiedzieć, bardzo rozpłakał. To są właśnie takie rzeczy, o których mówimy, które jakby pokazują, że właśnie kontaktujemy się z osobą, która zmarła, która jest nas blisko, tak? Bo ona nam właśnie mówi to, co jest dla nas ważne, czego a, doświadczyliśmy z nią w tym życiu i okazuje się, o tak fajnie rzeczywiście, no tak, to jest ta osoba, bo tak, ja pamiętam, ona o tym czy o tamtym mówiła. Dlatego oni mówią o rzeczach dla nas może z boku patrzących, takich trywialnych, dziwnych, ale jakże ważnych, jakże istotnych dla tych, którzy yy, przeżyli z tą osobą tyle lat i dla nich jest to bardzo yy, ważne. Proszę Państwa, są też sytuacje, jak to mówi klasyk kina, e, że się fizjonomom nie śniło, tak? <laughs> Jak to mówił kiepski filozofom. Otóż e, parę miesięcy temu robiłem przekaz dla rodziców czternastoletniego syna, który zginął przez powieszenie. Czy się powiesił, do tego zaraz dojdziemy. I robiłem przekaz. Otóż sytuacja była bardzo dziwna, bo e, ten chłopak zaginął. Szukali go wszyscy przez pół roku i po pół roku znaleźli go prawie obok domu powieszonego. I dzisiaj właśnie, dzisiaj, to znaczy wczoraj, przepraszam, bo dzisiaj jest niedziela, ale wczoraj u mnie byli ci ludzie i miałem znowu kontakt. Proszę Państwa, jak działa policja, prokuratora, prokuratura, to my już wiemy. Ale podam taki przykład, ponieważ to się wiele rzeczy nie śni ludziom, że tak może być. Zaginęło dziecko, wszyscy szukają dookoła domu, oni mieszkają na wsi, koło miasta sporego, ale mają taki domek. Wszyscy szukają, psy tropiące, wszystko, nie ma. I po pół roku okazuje się, że jest. Obok domu, w krzakach wisi. No ludzie kochani, to jest podejrzane. Po drugie, co nie zostało sprawdzone?
On nie wisiał nawet, on klęczał. Na takiej smyczy był jakby powieszony. On cały był w rozkładzie, a smycz była tak jakby dopiero co założona. Dlaczego nikt nie sprawdził, czy smycz tyle samo była na dworzu, co to, powiedzmy, ciało? Nikt tego nie sprawdził. Tam wiele rzeczy było w ogóle zaniedbań. I kiedy mieli kontakt dzisiaj znowu z tym synem, on oczywiście mówi, kto to zrobił, że on się nie zabił sam, tu już nie będę wnikał w szczegóły, to dali mi list do przeczytania od jego siostry. Powiem Państwu, mówię do jego mamy, czy pani chce przeczytać? On mówi, ja nie dam rady, niech pan przeczyta. No to muszę wam powiedzieć, że ja z trudem dałem radę go przeczytać. To więźnie w gardle coś, tak? Kiedy czytasz taki list od swojej siostry, od jego siostry. To minęło już parę lat od tej śmierci, więc ona już jest dorosła, on też jest tam teoretycznie dorosły. E, czytam, głos się łamie, bardzo pięknie, prosto napisany list. E, widziałem po rodzicach, że chusteczka za chusteczką szła, kiedy się wycierali. Mi także już zaczęły łzy lecieć, bo no, człowiek nie jest obojętny. To niesamowite, to co wydarzyło się właśnie wczoraj, cały ten przekaz, to wszystko razem. E, dlatego warto żyć, dlatego warto właśnie, to jest ta pomoc, to jest to właśnie pomoc, dawanie tego dobra. Proszę Państwa, ciepło, słonecznie, burzowo, ale bardzo miło, przyjemnie, sympatycznie. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, żeby było, każdemu się nie dogodzi. Ale pogoda w tym roku jest fajna, jeśli chodzi o lato. Za bardzo może gorąco, duszno, tak, trochę tropikalnie, ale fajnie. No te burze nie są miłe, bo to narobiły trochę spustoszenia, trochę przeszły trąby powietrzne, to Państwo wiedzą najlepiej. Na telefonie przychodzi alert, tak, który ciągle mówi, że jest tak czy siak, czy owak, uważajcie. Ale nie jest najgorzej. Ja zapraszam wszystkich do wychodzenia na dwór, do lasu, korzystania, spacerów. Proszę Państwa, korzystajmy z tego, róbmy, jakkolwiek to zabrzmi, sobie dobrze, e, cieszmy się z wolności, którą mamy, bo nie wiadomo, co znowu się będzie działo. A więc po prostu bądźmy otwarci, e, działajmy, e, nie bójmy się tego powietrza, lasu. Nawet jeżeli w Warszawie mieszkamy, czy w Krakowie, w dużych miastach, wyjdźmy na dwór, e, nie bójmy się, pójdźmy, e, przewietrzmy się, bo to jest dla nas najważniejsze. Proszę Państwa, są ludzie tak zwani ogarnięci inaczej. Tak ja to uważam, tak uważamy. Bo ludzie czasem piszą do nas rzeczy, teksty, których nie jesteśmy w stanie absolutnie zrozumieć. Ja to powtarzałem już wiele razy i powtórzę jeszcze raz, że Facebook to nie jest forma kontaktu w ogóle ze mną. Jakiegoś może tak, ale nie takiego, jak myślimy. Otóż Bardzo często jest dużo zaproszeń, dostaję na Facebooku, żeby zaakceptować. I generalnie akceptujemy, tak? No bo dlaczego nie? Natomiast to, że akceptujemy, nie oznacza, że będziemy rozmawiali zaraz. Nie, ktoś może mieć tylko do mnie dostęp, oglądać mnie, widzieć moje zdjęcia, ale to nie oznacza, że ma ze mną kontakt i że zaraz będzie ze mną dyskutował. Jeżeli chce rozmawiać, to niech się umówi, niech zrobi to przez stronę, przez co innego i tak dalej, tak? Nie chodzi o to, że ja jestem taki niedostępny. Ja po prostu nie siedzę też na Facebooku. Ja od razu mówię, ja na Facebooku nie odpisuję. Są od tego inni ludzie, którzy się tym zajmują. Więc żeby było jasne, tak, że ja nie jestem facebookowy i wszystko, ja tylko patrzę. Ja mówię, wrzućcie to na Facebook, zróbcie tamto, okej, ja tego nie ogarniam. No i jakaś pani została przyjęta na Facebooku, ona mówi, bardzo panie Marku dziękuję, że pan mnie przyjął na Facebooku. osiemnastego bodajże lutego zmarł mój tata. E, proszę pana, jestem ciekawa, jak mu tam po tamtej stronie jest, gdzie żyje, co robi. Czy mógłby pan się dowiedzieć tego? I tyle. O ja przepraszam bardzo, a chociaż imię, gdyby nawet, chociaż może jakieś zdjęcie, gdyby nawet, tylko tak po prostu trzeba by się mógł dowiedzieć, co ja mam, biuro rzeczy znalezionych? Czy mam gdzieś dzwonić do kogoś? Poza tym, na litość boską, zawsze powtarzałem, jeżeli chodzi o naszą rodzinę, bliskich, miejmy do nich szacunek. Zadzwońmy. Nie mam jak, a jak do pana się dodzwoni? Kto, ktoś pisze, jak się do pana dostać? No wejdź na stronę, człowieku, wejdź na pomoc, yy, prawda, tam jest na stronie, wejdź na mojego e, e, maila, e, nawet na stowarzyszenie, ale wejdź, wpisz sobie po prostu Marek Szwedowski i wyskoczy ci od razu strona. No to ktoś pod filmami pisze, mm, czy udzieli pan do siebie kontaktu? To są właśnie ci myślący inaczej. Jak to udzieli pan do siebie kontaktu? To nie audiencja, nie jestem papieżem. Ale trzeba wejść i, prawda, ludzie piszą czasem bardzo dziwne rzeczy, e, jakieś dziwne mm, sytuacje i ja mam już widzieć, ja mam czuć, e, już to powinno być zrobione. Ja powtarzam także, że przyzwoitość nakazuje, jeszcze jedno, przedstawić się. Ja wiem, że my mamy różne niki tak zwane. Niki, miki, fiki, miki. Jakaś tam pisze gładka pier, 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 pierzynka. No litości, ja nie wiem, kto to jest gładka pierzynka i ona pisze tak, pseudonim. I, ale pisze też maila do nas, czyli już weszła na stronę, już wie, że można napisać maila i pisze gładka pierzynka. Dzień dobry, yy, zaginął yy, mój brat, czy mogłabym skontaktować się i podaję numer telefonu? Nie, czy mógłby pan mi pomóc i podaję numer telefonu do siebie? To ja mam jeszcze do niej dzwonić? Jakieś pierzynki? Bo jej zaginął brat? No kto do kogo ma dzwonić? No szanujmy się, tak?
Chodzi o to, że jeżeli ktoś ci zaginął, potrzebujesz pomocy jakiejkolwiek, rzucił cię narzeczony, czy też nie, nie było nawet narzeczonego i chcesz się dowiedzieć, to zadzwoń, napisz. A nie, że ja mam dzwonić, ja mam pisać. No, ktoś tam na Facebooku napisał, to mój numer, numer telefonu, odezwie się pan do mnie? A w ramach czego, przepraszam, bo ja nie rozumiem, tak? Znowu to jest ten, prawda, jakby to powiedzieć, to jest ten e, myślący inaczej, tak? <laughs> Proszę Państwa, i tak można by mnożyć te różne rzeczy. Tacy jesteśmy. Dlatego nie obrażajmy się, jeżeli nie odpisuję na wiele rzeczy, bo po prostu nie ma sensu. Jeżeli nie mamy do siebie szacunku, to trudno, ale miejmy do innych, miejmy do zmarłych szacunek. No jeżeli Państwu by ktoś zaginął, bardzo ważna sprawa, liczy się każdy czas, i pan by napisał, czy pani do kogoś, kto mógłby pomóc, czy mógłby pan do mnie zadzwonić, bo mi zaginął brat? No nie, no nie zadzwonię, bardzo mi przykro, zadzwoń do mnie, powiedz, o co chodzi. Proszę Państwa, może jestem radykalny, może jestem z innej epoki, ale wypada chociaż się przedstawić. Tak, bo bardzo często jest taki list, nawet nie jest w ogóle podpisany, nawet nie ma tego niku, nawet nie ma tej pierzynki, tylko jest taki list. Jestem w trudnej sytuacji, e, nie mogę się odnaleźć, nie wiem, co zrobić, czy pan Marek jest w stanie mi pomóc? I tyle. Także tak to jest z tymi troszeczkę zakręconymi czy myślącymi inaczej i potem wychodzą takie dziwne rozmowy, dziwne jakieś dialogi. To jest tak jak a w pośredniaku e, pani za okienkiem pyta się o petenta, który szuka pracy, e, co pan potrafi robić? Kopać doły. A co jeszcze pan potrafić? A co jeszcze pan potrafi robić? E, mogę nie kopać doły. O, to tak na tej zasadzie, prawda? Albo e, świeżo po ślubie żona mówi do męża, e, kochanie, gdybyś jednak zrezygnował z golfa, sprzedał ten cały sprzęt, te piłeczki, te ubrania, te, te, te kije, moglibyśmy sobie wtedy kupić ładne meble do kuchni. A on się odwraca do żony i mówi, mówisz jak moja była żona. Matko, nie mówiłeś mi, że miałeś jakąś żonę, bo nie miałem.
Ale to było dobre!
W tym tygodniu rozpoczynam nagranie już audiobooka. Oczywiście książka będzie szybciej, audiobook będzie pewnie nie zgramy tego razem, ale to nie szkodzi. E, ale już zaczynamy od poniedziałku pierwsze rozdziały czytać. Zaczynam. E, bardzo fajnie, bardzo miło. Będzie wydane pierwsze pięćset audiobooków, pięćset płyt. No a potem zobaczymy, będziemy dogrywali w miarę potrzeby i, i możliwości. E, książka na pewno będzie szybciej, bo we, we wrześniu, koniec września, audiobook pewnie gdzieś może koło listopada. Zobaczymy.
Proszę Państwa, mm, przypominam adres stowarzyszenia, ulica Nowy Świat trzydzieści trzy, lokal trzynaście, zero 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 dwadzieścia dziewięć Warszawa. Dlaczego? Ponieważ jest bzdurny wpis nadal widnieje miejscowość Izabelin, to stało się z winy referendarza sądowego, ponieważ wniosek przez nas został poprawnie wypełniony i złożony miesiąc temu. Złożyliśmy pismo z prośbą o poprawienie wpisu, ale bez odzewu. To funkcjonuje Krajowy Rejestr Sądowy. Proszę Państwa, nadal mamy adres, którego nie mamy tam wpisany. Myśmy napisali, monitorowali. To napisali, że trzeba napisać jeszcze raz, że trzeba skargę do skargi. Proszę Państwa, czy Państwu się nie wydaje, że powinni wszyscy odpowiedzieć, odpowiedzialność mieć urzędniczą swoim majątkiem? Jeżeli ktoś coś spieprzył, powinien za to płacić. Tak, bo my za to płacimy, wysyłamy nowe listy, znaczki, et cetera i tak dalej, a poza tym czas jest cenny. Czy taki człowiek nie powinien swoim majątkiem za to poręczać w każdej sprawie? Oj, zaraz by się to wszystko pozmieniało. Albo doprowadzisz do dobrze, jak się pomylisz, nie masz premii, nie masz pensji, nie masz wypłaty, nie masz tego. Wszyscy by pracowali jak w zegarku. A tak do tej pory mamy to, co mamy. Do tej pory widniejemy, że gdzieś jesteśmy w Izabelinie. Więc proszę Państwa, jesteśmy na Nowym Świecie. Proszę Państwa, ja kiedyś mówiłem dużo też i o tym może jeszcze kiedyś powiem, zło, co to jest zło, działanie zła i tak dalej, ale pakt z diabłem. Jeśli Państwo uważają, że w dwudziestym pierwszym wieku nie ma paktów z diabłem, albo że jest to wymysł pana Twardowskiego, który poleciał na Księżyc, to jest w błędzie. Otóż e, jest taka sprawa chłopaka w Anglii. I można sobie to przeczytać na Onecie. Otóż chłopak w Anglii zamordował i zakopał dwie kobiety w dwa tysiące dwudziestym roku, bo podpisał pakt z diabłem. Znalaz-, znalazła policja krwią własną podpisany ten pakt. I diabeł mu powiedział, że jak zabije te kobiety, to będzie bogaty. Oczywiście zabił te kobiety, zakopał i kupił losy na loterii, żeby wygrać. I tak teoretycznie wygrana była w zasięgu ręki, tylko trzeba było jeszcze zamordować dwie kobiety. No niestety, nie ud-, no, na szczęście nie udało się. Proszę Państwa, do czego jest zdolny diabeł, szatan? Eee, to widać. Więc miejmy też uwagę na to, co robią nasze dzieci. No, może nie dojdzie do czegoś takiego, ale jak widać, dużo nie potrzeba. Jak powiedziałem, proszę Państwa, fizjonomom się nie śniły różne rzeczy, a w naszym kraju zupełnie. Więc Bareja byłby tutaj dzisiaj uu, królem, jak to się mówiło, kiedyś ktoś był królem dancingu, tak? Cirumba. No to byłby królem tutaj tego wszystkiego absurdalnego naszego państwa. Otóż, o czym chcę powiedzieć?
Sprawa w zusie. Odrzucony wniosek o rentę rodzinną po zmarłym małżonku z powodu, no właśnie, proszę Państwa, moja mama ma rentę po moim ojcu, ponieważ ona miała bardzo słabą, więc, a mój ojciec miał całkiem do rzeczy, więc wzięła sobie po nim. To już tak jest od dziewięćdziesiątego roku. No i to jest normalne, także to się przyjmuje. Natomiast absurd polega na tym, że pewna pani po pewnym swoim zmarłym mężu nie może dostać renty, ponieważ on był zameldowany gdzie indziej niż ona. To, że nie byli w rozwodzie, nie mieli separacji, że żyli ze sobą dobrze, zgodne małżeństwo, przeżyli tam trzydzieści parę lat czy ile, nieważne. On miał gdzie indziej meldunek. I teraz znowu referendarz jakiś tam, prawda, wymyślił, że tak to jest. Oczywiście trzeba znowu pisać kolejne pisma, trzeba pisać kolejne wnioski, oczywiście renta będzie należała i tak dalej. Ale ktoś wpadł na taki pomysł, jakiś referendarz, znowu durny facet, który by majątkiem za to odpowiadał, że nie może być renty po zmarłym mężu, bo miał inny meldunek. A co ma do tego meldunek? Nie są po rozwodzie, nie są w separacji. Widzicie Państwo, taki to jest nasz świat. I cóż. No ze łzą wokół można powiedzieć, koniec euro, tak? Wszyscy, którzy lubią mecz, piłkę, sport, trochę z rozrzewnieniem na to patrzą. W tej całej pandemicznej sytuacji, plandemicznej udało się to zrobić. No cóż, jak Państwo myślą, Anglia czy Włochy? Stawiam na Włochy. Ale nie jako jasnowidz, żeby spokojnie, tu nie ma żadnych zakładów, ale stawiam na Włochy. Bardzo miło popatrzeć, jak zawodnicy grają, jak chce się im grać, jak ta piłka się toczy, jak tam jest wrzawa. A my jak zaczęliśmy, tak skończyliśmy. A w ogóle żenada, szkoda o tym mówić. Natomiast euro coś niesamowitego. Za tydzień, proszę Państwa, jak już powiedziałem, nie będzie pogadanki. No ale powtarzam to dlatego, że urlopy. Życzę wszystkim miłego urlopu, wypoczynku, nie spalenia się, nie obwarowania się maseczką. Pamiętacie, jak opowiadałem poprzednim razem, jak maseczki królowały w Wieliczce. One nie tylko tam królują. Uuu, są jeszcze takie miejsca, żeby się Państwo zdziwili, ale nie będę o tym już mówił. Życzę miłego wypoczynku. Życzę po prostu udanego urlopu. Proszę Państwa, jak już powiedziałem, zbieramy na dron. Już mamy jeden upatrzony dron, sprawdziliśmy, fachowcy nam doradzili, że jest to dobra firma, kosztuje trzy tysiące złotych. To dużo, to mało, to zależy jak na to patrzeć. Także zaczyna się nasza zbiórka na Facebooku. Jeżeli ktoś chciałby się do zbiórki dołożyć, będziemy niezmiernie wdzięczni. Otóż, proszę Państwa, dron przydaje się także do poszukiwań różnych ludzi, do robienia zdjęć w trudnych terenach. No ja oczywiście też będę robiony hmm, jako gwiazda przez dron. Nie no, żartuję, ale będą Państwo mieli mnie też z innej perspektywy. Natomiast głównie też do poszukiwań, do rzeczy potrzebnych. Dron jest po prostu do rzeczy potrzebnych, nie do zabawy. Jakby Państwo zechcieli dołożyć tą złotówkę, to, to, to będziemy bardzo, bardzo, bardzo Państwu wdzięczni i zobowiązani.
Proszę Państwa, no cóż, dziękuję wszystkim za wpisy, za maile, za te właśnie wpłaty, za to, że Państwo są. Proszę nie używać wulgaryzmów, bo Facebook i tak to wyrzuci. Proszę nie być jak ci, którzy są trochę ogarnięci inaczej. Miejmy do siebie szacunek, a kiedy już do siebie piszemy, to się chociaż przedstawiajmy, tak wypada po prostu. Bo proszę Państwa, jak już tak kończąc mówię, że kiedy ci ogarnięci inaczej rozmawiają, to jest właśnie taka sytuacja, kiedy ogarnięta inaczej, prawda, jest ekspedientka. Pewna pani przyszła do sklepu mięsnego, przegląda kurczaki, ogląda jeden, drugi, jeden, drugi i stwierdza, że są takie jakieś takie i mówi, e, no nie, one są takie jakieś małe, czy jutro będą większe? Ogarnięta ekspedientka mówi, no niestety nie będą jutro większe, one są martwe. To jest jedna ogarnięta, a inna sytuacja to taki ksiądz proboszcz opowiadał, że mm, powiedział mu na spowiedzi, no oczywiście żartem, że na spowiedzi, ale mu powiedział e, jego parafianin, mówi, a proszę księdza, trzydzieści lat temu popełniłem straszną rzecz. Co się stało? Ukradłem, znaczy bardziej wziąłem z kościoła krzyż do domu. No i co? No, no i mam go. No to niech go odniesie wierny, tak? Zostawi i odniesie. Następnego dnia wierny przyszedł z żoną, położył ją w kościele i mówi, oddaję co wziąłem.
Ale to było dobre!
Proszę Państwa, jeszcze raz dziękuję wszystkim za wszystko, co dobre, za wszystko, co złe. Kochajmy się, szanujmy i jak to mówią, alleluja i do przodu.